Ta troska o ten kościół jest ogromna parafian. Jest to radość, że ten kościół posiadamy, jest zabytkiem, ale też wielka troska, wielkie, wielkie zaangażowanie, by ten kościół ciągle taką pięknością jaśniał.
Mówiąc o tym kościele, o kościele Świętej Anny w Gołkowicach, należy przytoczyć troszeczkę rys historyczny samych Gołkowic. Otóż Gołkowice należą do najstarszych miejscowości w tej części, no można dzisiaj powiedzieć, ale nie Śląska, ale i Polski. Pierwszy, mamy pierwsze zapisy, one są z tysiąc dwieście dwudziestego dziewiątego roku i tysiąc dwieście trzydziestego drugiego roku. To jest w zapisach w dobrach w opactwie w Rudach, że w Gołkowicach tutaj zostały podpisany podatek należny siostrom Norbertankom w Rybniku. I to było dokonane w tysiąc, tak jak powiedziałem, dwieście dwudziestym dziewiątym i trzydziestym drugim roku. Natomiast już taki dokładny zapis, dokładny zapis mamy, to jest dokument z piętnastego lipca tysiąc dwieście siedemdziesiątego drugiego roku, gdzie książę Władysław, Władysław Opolski nadaje rycerzowi Stefanowi dobra w postaci wsi Żarnica. I ten dokument jest spisany, tak jak powiedziałem, na piętnastego lipca tysiąc dwieście siedemdziesiątym drugim roku. Natomiast tam jest taki w, przy tym dokumencie zapis, że to było na kurii, czyli W dokładnym tłumaczeniu z łacińskiego, tak, ja nie jestem znawcą, ale gdzieś wyczytałem w mądrych księgach, kuria to była siedziba, no, mogła to być stolica, mogła też to być siedziba księcia, siedziba władz, mniej to może być jakiś zamek na wzgórzu. Więc to się tutaj odbyło. Natomiast w tych, po tych dokumentach tam w, w, w Rudach, w opactwie w Rudach jest zapis też o Jodłowniku. One są jak gdyby zbieżne, te zapisy o Jodłowniku i o Gołkowicach. I, i nie jest to udokumentowane, ale jak głoszą zapisy, jak głosi legenda, na zamku w Gołkowicach, na tej kurii, przebywał święty Bonaventura. Ten kult świętego Bonaventury jest jeszcze, jest jeszcze obchodzony, jest czczony w, właśnie w parafii w Jedłowniku. Należy przypuszczać, że ten święty Bonaventura przebywał na zamku gołkowickim i stąd też książę Władysław lubiał przebywać na tym zamku. Przy czym kaplica zamkowa była pod wezwaniem Michała Archanioła. Dopiero po kolejnej pożodze, po kolejnych, no, po kolejnych setkach lat ten kościół został przeniesiony tutaj w to miejsce. I to można by powiedzieć, to jest ta część, gdzie jest dzisiaj prezbiterium. To była część kaplicy zamkowej. I to była kaplica pod wezwaniem świętej Anny Matki. Właścicielem, my mamy takie dokładne zapisy, to jest rok tysiąc siedemset, lata tysiąc siedemsetne, czyli to już jest osiemnasty wiek, gdzie mamy w tych zapisach już konkretnych właścicieli. Wcześniej wiadomo, od tysiąc pięćset siedemnastego roku w Europie była reformacja, więc też się zdarzyło, że ten kościół był we władaniu własnością, czy Gołkowice były własnością tych, tych właścicieli, którzy byli wyznania ewangelickiego, augsburskiego. Oni no, nie byli za bardzo zainteresowani jak gdyby dbaniem o ten kościół, więc w roku tysiąc siedemset trzydziestym właścicielem, którego już mamy udokumentowanego, ale też i zapewne znajdujemy się nad i grobowcem, nad grobem tego właściciela, był Rudolf Czelesta.
Który się zapisał jako właściciel dobry, który dbał o Gołkowice. Rudolf Czelesta zmarł w tysiąc siedemset czterdziestym drugim, szóstym roku. To było się, to się zdarzyło jedenastego listopada. Jego żona Joanna zmarła w następnym roku w grudniu. I oni są pochowani. Myśmy nie wiedzieli o tym. Natomiast przy robotach remontowych w ubiegłym tysiąc, to było dwa tysiące osiemnastym roku, trzeba było przełożyć podłogę, która już była troszeczkę, no, ruchliwa. Legary po prostu zgniły. Się okazało, że pod podłogą jest krypta i w tej krypcie najprawdopodobniej spoczywają najprawdopodobniej Czelestowie, czyli właściciele Gołkowic. Kościół ulegał dalszej degradacji, dalszej, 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 dalszemu niszczeniu. Po śmierci Czelestów właścicielem Gołkowic był landrat pszczyński, hrabia Maksymilian von Skerbyński, który to, no, jego staraniem z kościoła parafialnego z Godowa został przeniesiony Przenajświętszy Sakrament. Jest piękny opis tej procesji z baldachimem, z, z taką, takiej bardzo podniosłej się to odbywało scenerii, gdzie ten Przenajświętszy Sakrament jest przeniesiony do kościoła do Gołkowic i tutaj już są na stałe odprawiane msze święte i nabożeństwa. Natomiast na, przychodzą następne lata, yy, hrabia yy, Maksymilian von Skerbeński popada troszeczkę w długi, sprzedaje część Gołkowic, utworzył czterdzieści parcel koloni-, kolonialnych, kolonijnych. Yy, na tych parcelach się osiedlili jacyś ludzie, a tą, tą, tą całą kolonię oznaczył swoim nazwiskiem, czyli mamy dzisiejszą, dzisiejsze sołectwo na terenie gminy Godów Skerbeńsko. Po śmierci hrabiego Maksymiliana Skerbeńskiego przejął to jego syn, też Maksymilian, ale na krótko, bo już po upadku trzeciego powstania, trzeciego rozbioru, po, po trzecim rozbiorze, czyli tu już mamy rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty, Gołkowice kupuje żołnierz, oficer Wojska Polskiego, Andrzej Górny de Wysocki, którego rodzinne strony to jest okolice Przemyśla, którego były okolice Przemyśla, i on pisze w listach, są te zapisy, że w Gołkowicach mieszkają dobrzy ludzie i on by tu chciał być pochowany. Dlatego w, pod ołtarzem wybudował sobie kryptę i w tej krypcie chciał być, żeby jego szczątki były doczesne złożone, więc On tu zmarł, zmarł w tysiąc osiemset pierwszym roku, natomiast rodzina go zaraz po śmierci zabrała i, i ten właściciel Gołkowic, Andrzej Górny de Wysocki, spoczywa tam w grobowcu rodzinnym pod Przemyślem. Kościół zaczął się chylić, troszeczkę, troszeczkę już zaczął się walić. Remont kościoła się okazał no, nieopłacalny, w związku z tym miejscowy siedlok, tak powiem siedlok dla wyjaśnienia, człowiek, który miał pięćdziesiąt murk, czy tutaj to były jutrzyny, mówiąc prościej dwanaście i pół hektara, mógł się nazwać siedlokiem. Ten siedlok Józef Grzonka postanowił wybudować kościół nowy w Gołkowicach. Część własnych oszczędności, on i jego żona Rozalia, przeznaczają swoje oszczędności, ale udaje się też na dwór do Austrii, na dwór cesarza austriackiego Franciszka Józefa i dostaje bardzo pokaźną kwotę. W sumie kościół kosztował sześć tysięcy koron. I tutaj mówiąc o budowie tego kościoła, myślimy tu o tej części całej. Tamta część prezbiterium była stara, więc ona została tylko na nowo wybudowana na starym obrysie, natomiast ta część jest dobudowana. Józef Grzonka, tutaj trzeba wymienić ówczesnego proboszcza godowskiego, księdza Antoniego Abendrota, który wyraził zgodę na budowę kościoła i uczynili wszystko, aby taki kościół powstał. Więc to są lata siedemdziesiąte osiemnastego wieku. Kościół został wybudowany i tak wieża jest przywieziona z Pruchnej, ambona z Lubomi. Zakupił też część tych figur, które tutaj w tym kościele są i kościół zaczął funkcjonować. Natomiast przy kolejnym spisie, tutaj mamy zapis, że to jest tysiąc siedemset siedemdziesiąty ósmy rok. Przy kolejnym spisie, to już były lata, koniec osiemnastego wieku, urzędnicy w Wodzisławiu stwierdzili, że ten kościół faktycznie nie istnieje. Chodzi o, chodziło o płacenie podatków. Jak widać, w osiemnastym wieku już też płacono podatki. Się okazało, że ten kościół nie istnieje, bo został wybudowany bez pozwolenia i y, zostaje złożona skarga do wrocławskiej kurii, czy dominium wrocławskiego, które nakazuje rozebranie tej, mówiąc dzisiejszym językiem, samowoli budowlanej. Ksiądz Abendroth Mówi, dobrze, to dajcie, możecie mnie posadzić w więzieniu, ale ja kościoła nie rozbiorę. No i tak jakoś y, samo to, ten nakaz rozbiórki samo wygasł, samoistnie wygasł. Kościół stoi Bogu dzięki po dzień dzisiejszy. W roku tysiąc, to już był rok tysiąc dziewięćset, czyli tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy, grupa mieszkańców Gołkowic stwierdziła, że pojadą do biskupa katowickiego i poproszą, aby w Gołkowicach powstała parafia. I taka grupa się zebrała, tych ludzi. Pojechali ogromnie tutaj, jako Gołkowice, mieszkańcy Gołkowic, parafianie, jesteśmy wdzięczni ówczesnemu biskupowi pomocniczemu Bieńkowi, który stanął w obronie Gołkowic i jak gdyby troszeczkę nam przewodził tym, w tym, w całej tej żmudnej na ten czas drodze do utworzenia parafii gołkowickiej, bo się okazało, że Gołkowice nie mają kościoła. W żadnych zapisach w kurii wrocławskiej, w żadnych zapisach w kurii, nowej kurii, bo, bo ta kuria powstała po wojnie, nie ma zapisów o kościele w Gołkowicach. Kuria powstała po pierwszej wojnie światowej już, ale, ale nie było zapisów. W związku z tym, kiedy jakby powołana parafia do życia fizycznie została z końcem w listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, to w kwietniu dopiero pięćdziesiątego ósmego roku jest w oficjalnych zapisach kurii katowickiej jest zapis, że jest parafia gołkowicka, bo ten kościół trzeba było zalegalizować. Najcenniejszą figurą jest figura Najświętszej Marii Panny. Tamta, która jest, to jest, szacuje się, że to jest, to jest, określa się jako podobizna, figura Najświętszej Marii Panny z twarzą dziewczęcą. I należy gdzieś według dokumentów, jest, dokładnie nie jest zapisane, ale po znawcy, historycy określili, że to jest dzieło słynnego rzeźbiarza szkoły Lubinieckiego. Więc dzisiaj trudno powiedzieć, ale jest to na pewno figura, która pochodzi z szesnastego wieku. Skąd się wzięła w Gołkowicach, tego nie wiemy. Tak jak powiedziałem, budowniczy tego kościoła, pan Józef Grzonka, skupywał po, po, po różnych kościołach figury, odnawiał, a też część tych figur co mniejszych jest dziełem mieszkańca Gołkowic, który w, pana Marcola, który w okresie międzywojennym i zaraz po wojnie rzeźbił.
Trzy ołtarze. Wiadomo, że wcześniej można było przy każdym ołtarzu osobno sprawować, sprawować Eucharystię i jak było wcześniej wspomniane, kościół najpierw był nazwany w dokumentacjach y, kościółkiem y, świętej Anny Matki, a w następnych zapisach już był zapis Kościół Świętej Anny, już bez, bez matki. Dlatego w ołtarzu głównym, y, w pierwszym, tym największym ołtarzu jest właśnie święta Anna, święty Joachim i na, na dole mała Maryja. A obok filary kościoła święty Piotr i święty Paweł. Do dzisiaj w uroczystości, w soboty wieczorem, tu jest sprawowana Eucharystia, jeszcze za zgodą księdza arcybiskupa można ją sprawować przodem do tabernakulum, nie tyłem dla ludzi, a przodem do tabernakulum. Wchodzimy w ten, w ten układ, co był starszy, i dwa ołtarze boczne poświęcone Świętemu Sercu Pana Jezusa i Matce Bożej.